Witam Cię w drugiej lekcji tygodnia 17 na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. W dzisiejszej lekcji kontynuujemy omawianie czasu Present Continuous. Rozpoczęliśmy omawianie tego czasu na poprzedniej lekcji, podczas której dowiedzieliśmy się, że zasadniczo bądź w pierwszej kolejności tego czasu użyjemy do tego, by opisać coś, co dzieje się teraz, coś, co dzieje się w tym momencie. Natomiast w dzisiejszej lekcji zobaczymy, że czasu tego możemy używać także do mówienia o tego, co się wydarzy w przyszłości, coś, co z dużym prawdopodobieństwem albo z dużą pewnością wydarzy się w przyszłości, mimo że czas ten ma w swojej nazwie present, słowo to jest związane z tym, co jest obecnie. Mimo tego możemy i używamy tego czasu do tego, by mówić o przyszłych wydarzeniach, chociażby w takim prostym na przykład zdaniu, który posłuży nam jako przykład, na przykład idę dzisiaj do kina, tak? Albo jutro idę do kina z przyjaciółmi. I tu nawet w języku polskim także używamy tego czasu ciągłego, można powiedzieć, tak? Czasu teraźniejszego idę. Natomiast to wydarzenie się dopiero wydarzy w przyszłości. I podobnie jest w języku angielskim. Za chwilkę nowa porcja słówek. Zaczniemy od części vocabulary. Wszystko to, co dowiemy się w dzisiejszej lekcji, poćwiczymy w części sentences. Zapraszam.
Vocabulary, czyli słownictwo, słówka wraz z krótkim objaśnieniem. Zaczynamy jak zwykle od rzeczowników. Pierwszy z nich to a show. A show, wymowa przez takie miękkie sz, sz, to sh jako sz, show. I kiedy to słowo używamy jako czasownik, czyli to show będzie znaczyło pokazywać, pokazać, więc wyraz a show tłumaczymy jako pokaz, przedstawienie. Tak, kiedy jest grupa osób, które coś pokazują, jest grupa osób, które oglądają to, są zgromadzone, by oglądać jakiś pokaz, jakieś przedstawienie jakiegoś rodzaju, czyli show, ale także tym słowem określany jest program telewizyjny, czyli coś, co jest nagrywane w studio telewizyjnym i to później oglądane jest w telewizji, czyli jest gospodarz, powiedzmy zaproszeni goście i tak dalej, coś, jakiś powiedzmy jakiegoś rodzaju program telewizyjny, tak my to nazywamy, czyli a show. Dalej a leader, kolejne słowo, leader, czyli tłumaczymy jako przywódca także, ale także lider w języku polskim też mamy od tego słowa angielskiego, mamy też nasze słówko lider, które też ma i funkcjonuje w naszym języku, lider, czyli ten, który przewodzi, ten, który jest przywódcą Prowadzi innych, przewodzi innym. A leader. Dalej słówko effort. Effort, pisownia dwie literki F, to wysiłek, effort, wysiłek. I teraz tutaj napisałem an, ten przedimek nieokreślony w nawiasie, ponieważ możemy tego słowa effort używać jako rzeczownika. Może on funkcjonować jako policzalny, ale także jako niepoliczalny, stąd opcjonalnie ten przedimek tu dałem. Możemy utworzyć jako policzalny od niego liczbę mnogą, czyli efforts, będą wysiłki. Tak też jest w języku polskim. Kolejny rzeczownik światło to light. Light. No i teraz tak samo jak w przypadku słowa wysiłek, to słowo funkcjonuje jako policzalny bądź niepoliczalny rzeczownik. Tutaj jako to light, ogólnie światło, czyli ray of light, promień światła, flash of light będzie błysk światła, czyli to światło w sensie ogólnym niepoliczalne. Ale także kiedy możemy używać jako policzalny rzeczownik, czyli na przykład światła miasta i wtedy tworzymy od tego liczbę mnogą lights, policzalny lights, lights of the city, ale też traffic lights, tu widzimy w liczbie mnogiej to słowo, więc jako policzalne światła. Sygnalizacja ruchu drogowego, sygnalizacja światła, kiedy dojeżdżamy do skrzyżowania, tak? Sygnalizacja świetlna, różnie nazywane. Traffic lights, tak? Też światło jako światła. Czasownik to send, czyli wysyłać, bardzo łatwo użyć. Tu dałem przykład to send a letter, na przykład wysłać list. Kolejny czasownik oczekiwać, tutaj w języku angielskim to expect, bardziej przez i, tutaj expect w ten sposób, oczekiwać. No i tutaj mamy expect to do something, w ten sposób będziemy używać z tym to. Albo expect that, na przykład I expect that, ja oczekuję, że, tak? W ten sposób. Dalej mamy czasownik zbudować, czyli to build, zbudować. To build a house, tak? Najprostszy przykład, który mi przychodzi do głowy, zbudować dom. Dalej przymiotnik foreign, foreign w ten sposób, może tutaj ta pisownia, można sobie zwrócić uwagę. Wymowa byłaby foreign, no i znaczy zagraniczny. Taki prosty przykład, język zagraniczny, bądź używamy też jako obcy w znaczeniu język obcy, a foreign language, a foreign language, zagraniczny bądź obcy w sensie no nie z naszego kraju, tak?
W ten sposób. Dalej słowo past moglibyśmy tłumaczyć jako przeszły, zeszły bądź miniony. Past. No i tutaj mamy taki przykład past experience, czyli doświadczenie, tak? Minione doświadczenie. Doświadczenie, które mamy z przeszłości, tak? Będziemy tak określać. Past experience. Past year możemy powiedzieć odnośnie okresów czasu, ubiegły rok, past 2 weeks, dwa ubiegłe, zeszłe 2 tygodnie, może tak przetłumaczymy tak, przez 2 zeszłe tygodnie, czy kiedy byśmy tego użyli w ten sposób, past. No i ostatnie słówko too, ono się już pojawiało, używamy w dwóch sytuacjach, bądź jako zbyt, czyli na przykład too old, too young, zbyt młody, zbyt stary, ale także jako słówko też bądź także, czyli na przykład ja także będzie to me too. Czas present continuous. Dzisiaj inne zastosowania tego czasu, dokładnie dwa inne zastosowania oprócz tego, które omawialiśmy w poprzedniej lekcji, ale najpierw tworzenie może formy tej ciągłej. Przypomnienie, w czasie present continuous do czasowników dodajemy końcówkę ing i to nie jest nowa informacja. Natomiast tutaj takie dwie grupy czasowników, które sobie szybko omówimy. W krótkich, jednosylabowych czasownikach takich jak to swim, pływać, to stop, zatrzymywać się lub przestawać coś robić, to run, biegać, takie krótkie, jednosylabowe, swim, stop, run, także hit, clap. Oprócz dodania końcówki ing podwajamy ostatnią literę, czyli tutaj przy czasowniku to swim, tą literką jest M, podwajamy ją przed tym, jak dodajemy końcówkę ing. I ta sama zasada właśnie tutaj w tych krótkich czasownikach. To swim, pływać, swimming to będzie ta forma ciągła, podwojona literka M. To plan, planować i tu mamy planning, podwojona literka N. To hit, uderzać, uderzyć, uderzać. Hitting to będzie forma czasu present continuous, forma ciągła i tu podwojona literka T. To stop, może to troszeczkę przewinę, zatrzymywać się, przestawać coś robić, stopping, i tu mamy podwojona literka P. To run, biec, biegać, running.
I tu podwojona literka N. No i to clap, klaskać, podwojona literka P, clapping, clapping, czyli swimming, planning, hitting, stopping, running, clapping w takich krótkich, jednosylabowych czasownikach. Taka zasada odnośnie pisowni, ponieważ w wymowie nie jest ona zauważalna. Jeżeli chodzi o czasowniki zakończone na e, takie jak to take, brać, make, robić, na przykład, tak, tu jeszcze mam bake, czyli piec. Oprócz dodania końcówki ing usuwamy ostatnią literkę e, czyli mamy czasownik take, zanim dodamy końcówkę ing, chcąc utworzyć formę ciągłą, formę dla czasu present continuous, usuwamy tą literkę ostatnią e, czyli take, to take, brać, taking, to będzie ta forma nas interesująca, to make, czyli making w ten sposób, to bake, to piec, na przykład ciasto czy chleb, baking w ten sposób. Taka zasada w pisowni, ponieważ tak jak powiedziałem, w przypadku tych w wymowie tego nie słychać. Teraz dwa inne użycia czasu present continuous. Używamy go również, by mówić o czynnościach, które są czynnościami o charakterze tymczasowym. I tutaj pogrubiłem także to. O charakterze tymczasowym. Na przykład budowa domu, tak, trwa jedynie jakiś okres czasu, kilka miesięcy do roku czasu, może nawet dwa, ale kończy się i dom jest zbudowany, tymczasowy charakter. Uczęszczanie na jakiś kurs także ma tymczasowy charakter. Praca na ranną zmianę w bieżącym tygodniu także ma charakter tymczasowy, ponieważ będzie to tylko tydzień. Czynności takie lub tego typu działania niekoniecznie muszą być wykonywane bądź trwać dokładnie w chwili mówienia, ponieważ to pierwsze użycie w poprzedniej lekcji omawiane to, gdy używamy czasu present continuous do tego, by mówić o tym, co się dzieje w chwili mówienia, czyli teraz. Czyli te czynności niekoniecznie muszą się odbywać w chwili mówienia, tak? Ponieważ budowa domu ogólnie trwa jakiś czas, niekoniecznie teraz musi na budowie ktoś tam być i budować, ale jest to charakter tymczasowy. Jednak mówimy o nich umownie, że dzieją się teraz te czynności, tak? Teraz budujemy dom, teraz odbywam kurs jakiś i tak dalej. Używamy często wtedy określeń czasu mówiących o trwającym obecnie okresie czasu, takich jak na przykład today, this week, w tym tygodniu na przykład, this month, w tym miesiącu, oraz także określeń currently oraz at present, które tłumaczymy oba jako obecnie, tak? Obecnie.
Spójrzmy na przykłady takiego użycia. Moi rodzice budują nowy dom. Tak? My parents are building a new house. Czyli mamy tu na myśli jakiś tymczasowy charakter, ponieważ ta budowa oczywiście trwa kilka miesięcy, może nawet się przeciągnąć do roku i tak dalej, ale to się dzieje, że tak powiem, może niekoniecznie teraz są tam moi rodzice na tej budowie i to robią, ale ogólnie wiemy, o co chodzi, że to się teraz odbywa ogólnie w naszym życiu, taka sytuacja jest. Drugi przykład, w tym miesiącu, tu określenie czasu, czyli this month, w tym miesiącu, biorę lekcję jazdy samochodem. Także tymczasowy charakter tej aktywności. I'm taking driving lessons this month. W ten sposób, tak? Niekoniecznie muszę teraz jeździć tym autem, dosłownie w tym momencie, ale w tym miesiącu jest to tymczasowy charakter tej aktywności. I jeszcze zdanie, ona obecnie pracuje jako opiekunka do dzieci i tutaj określenie czasu obecnie, czyli currently. She's currently working as a babysitter, czyli babysitter, opiekunka do dzieci, także tymczasowy charakter. Obecnie jest to jakiś, być może wskazuje, że to nie jest może stałe całkowicie, tak? Tymczasowy charakter. Teraz właściwie trzecie użycie tego czasu, które omówimy, czasu present continuous. Możemy także używać do mówienia o wydarzeniach, które na pewno będą miały miejsce w najbliższej, uwaga, przyszłości. Czyli użycie tego czasu, mimo że jego nazwa jest present, który mówi te obecny, czyli aktualny, obecny, teraz, to używamy tego czasu do mówienia o przyszłości, o przyszłych wydarzeniach, które na pewno będą miały miejsce, ponieważ poczynione zostały odpowiednie ku temu przygotowania. Wtedy używamy określeń czasu takich jak na przykład, za chwilkę więcej na przykładach nam się to rozjaśni tutaj. Określenia czasu tonight, bardzo, bardzo częste określenie, często używane tonight, czyli dziś wieczorem, także zamiennie używane this evening. This evening, dziś wieczorem. Tomorrow, jutro, do mówienia o tej bliskiej przyszłości. This afternoon, także bliska przyszłość, dziś po południu przyszłość. This week, w tym tygodniu, jeśli mówimy o czymś, co ma się odbyć, wydarzyć w tym tygodniu. Oraz na przykład next, tak, w następnym, czyli mówimy next month, next week, w następnym miesiącu, tygodniu. To byłyby określenia czasu, gdy używamy w tym użyciu czasu present continuous. I tutaj na przykładach zobaczmy. Jutro rano lecę do Londynu. Mimo że to jest przyszłość, jutro rano, bliska przyszłość, to używamy czasu present continuous. I'm flying to London tomorrow morning. Takie zdanie będzie wyglądało. Lecę do Londynu jutro rano.
Dlaczego używam czasu present continuous? To jest do przyszłości, ponieważ przygotowania zostały poczynione. Prawdopodobnie kupiłem, mam już wykupiony bilet, jestem umówiony już tam na miejscu z kimś, już mam spakowaną walizkę, tak? Dlatego mogę użyć tego czasu present continuous. To pewna przyszłość, pewne wydarzenie dla przyszłości. Dziś wieczorem idziemy do kina. Kolejny przykład. Dziś wieczorem, bliska przyszłość. We are going to the cinema this evening. Tego wieczora, dziś wieczorem. Prawdopodobnie już jestem umówiony z kimś, kupione bilety, idziemy do kina. Pewna przyszłość. On jutro kupuje nowy samochód. To samo, he's buying a new car tomorrow. Mimo że to jest jutro, użyję czasu present continuous, ponieważ już zostały poczynione przygotowania, żeby ten samochód został kupiony. Ten sprzedający już też jest gotowy, by go sprzedać. I ostatni przykład. Ona spotyka się z Grześkiem w tym tygodniu. She's meeting with Greg. Tu jest next week, czyli tu właściwie trzeba by było zamienić w przyszłym tygodniu. Spotyka się z Grześkiem w przyszłym tygodniu. Dlaczego present continuous? Ponieważ czas present continuous jest ustalone to spotkanie i poczynione są już przygotowania, czyli w ten sposób także używamy czasu present continuous, mówiąc o tej pewnej przyszłości. I tutaj jeszcze ostatnia rzecz, ostatnia informacja. Jedne z najczęściej używanych czasowników złożonych, czyli tak zwanych phrasal verbs, to z czasownikiem to look. Jeżeli połączymy go z at, to będzie znaczyło patrzeć na, to look at, ale jeżeli zamiast at dodamy inny przyimek, tutaj for, to look for, zmieni zupełnie znaczenie i będzie to znaczyło szukać, to look for. Powtórz za mną kolejno, najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze. Przedstawienie, pokaz, program telewizyjny. A show. A show, pokaz. Przywódca, lider. A leader. A leader, przywódca. Wysiłek, effort. Effort, wysiłek. Światło, light. Light, światło. Wysyłać, to send. To send, wysyłać. Oczekiwać, to expect. To expect, oczekiwać. Zbudować, to build. To build, zbudować.
Zagraniczny. Foreign, foreign, zagraniczny. Przeszły, zeszły, miniony. Past, past, miniony. Zbyt, także, też. Too, too, zbyt. Moi rodzice budują nowy dom. My parents are building a new house. My parents are building a new house. Moi rodzice budują nowy dom. Próbuję otworzyć drzwi. I'm trying to open the door. I'm trying to open the door. Próbuję otworzyć drzwi. Ten komputer nie działa. This computer isn't working. This computer isn't working. Ten komputer nie działa. W tym miesiącu biorę lekcje jazdy samochodem. I'm taking driving lessons this month. I'm taking driving lessons this month. W tym tygodniu biorę lekcje jazdy samochodem. Ona jest w kuchni, robi ciasto. She's in the kitchen. She's making a cake. She's in the kitchen. She's making a cake. Ona jest w kuchni, robi ciasto. On jedzie zbyt szybko, powiedz mu, żeby zwolnił. He's driving too fast. Tell him to slow down. He's driving too fast. Tell him to slow down. On jedzie zbyt szybko, powiedz mu, by zwolnił. Zabieram Tomka na pokaz dziś wieczorem. I'm taking Tom to the show tonight. I'm taking Tom to the show tonight. Zabieram Tomka na pokaz dziś wieczorem. My też idziemy. We're going to the show too. We're going to the show too. My też idziemy na pokaz.
Co się tutaj dzieje? What is happening here? What is happening here? Co się tutaj dzieje? Co oni oglądają? What are they watching? What are they watching? Co oni oglądają? Ona spotyka się z Grześkiem w przyszłym tygodniu. She's meeting with Greg next week. She's meeting with Greg next week. Ona spotyka się z Grześkiem w przyszłym tygodniu. Jutro rano lecę do Londynu. I'm flying to London tomorrow morning. I'm flying to London tomorrow morning. Jutro rano lecę do Londynu. Dziś wieczorem idziemy do kina. We're going to the cinema this evening. We're going to the cinema this evening. Dziś wieczorem idziemy do kina. Jacek kupuje jutro nowy samochód. Jack is buying a new car tomorrow. Jack is buying a new car tomorrow. Jacek kupuje jutro nowy samochód. Poczekaj chwilę, teraz jem śniadanie. Wait a minute, I'm having breakfast now. Wait a minute, I'm having breakfast now. Poczekaj chwilę, teraz jem śniadanie. Nasza lekcja dobiega końca, a ja jak zwykle w tym miejscu zachęcam Cię do tego, by sięgnąć do podręcznika. Na stronie 103 znajdziesz homework, zadanie domowe do dzisiejszej lekcji. Zachęcam do tego, by poćwiczyć sobie inne użycia czasu Present Continuous, a my widzimy się i słyszymy w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.